Dzień dobry, dzisiaj na spotkaniu wykonamy konewkę z gąskami. Do tego potrzebne nam są farby. To są farby Allegro lub Cadenza w takiej kolorystyce. Jak również potrzebne nam są cztery rodzaje pędzli, klej z werniksem i farba podkładowa primer. I do tego papier ryżowy z gąskami. Zaczynamy od konewki, która ma dwa i pół litra. Mimo to wyczyścimy ją, żeby odtłuścić ją trzeba. Mimo to, że ma napis dwa i pół, nie będzie to widoczne. Następną rzeczą jest nałożenie primera na całość konewki. Nie musimy robić tego jakby idealnie, ale zarazem trzeba położyć dokładnie, żeby nie został nigdzie metal, żeby ten primer miał lepszą przyczepność i farba, ym, później nie o-, odchodziła od konewki. Nakładanie, jedna warstwa, którą nałożymy, musi być sucha, więc jeśli wysuszymy pierwszą warstwę, następnie nakładamy primer drugą warstwą. Suszymy konewkę, nakładamy po raz drugi, tak jak wcześniej mówiłam. Farba podkładowa bardzo dobrze się rozkłada. Dla mnie jest to najlepszy pod-, podkład, e, którego używam od wielu, wielu lat. Wysuszona konewka. Odstawiam na bok i zaczynam pracę z papierem ryżowym. Musimy, e, te dwie rameczki oddzielić od siebie. Ja robię to przy po-, pomocy wody. Jest to papier ryżowy. Woda powoduje to, że jest lżej obrywać końcówki. Mimo to, że jest, e, może niedokładnie oberwany, ale nam to nie przeszkadza, dlatego że będziemy później, e, robić ramę, e, z, naokoło tych gęsi.
Mamy w tej chwili dwa obrazki decoupage. Robimy przymiarkę, żeby równomiernie nam się spasowało. Może być nierównomiernie, bo jeden obraz jest mniejszy, ale tam nie, nam nie będzie to przeszkadzało, dlatego że wyrównamy sobie przy cieniowaniu. Jeśli mam już gotowy, zaczynamy przyklejanie. Do tego używam kleju do decoupage z Pentartu. Odkładam papier na bok, smaruję klejem konewkę. Następnie przyklejam tą część, którą mam posmarowaną. Dociskam klejem z zewnątrz, aby papier dobrze przylegał. To samą czynność wykonam z drugiej strony konewki. Widać, że są jakieś nierówności, ale tak jak mówiłam wcześniej, nie będzie to nam przeszkadzało, bo idealnie wyrwać papier nie zawsze wychodzi ładnie, natomiast niekoniecznie powinno ciąć się papier nożyczkami, co by było proste linie. Tą samą czynność wykonuję po drugiej stronie. Nakładam klej na konewkę i przyklejam papier, który właśnie mam dopasowany. Druga strona to samo powtarzam. Czynność, nakładanie kleju, przyklejanie papieru. Jest to proste, a zarazem trzeba dokładnie przykleić, żeby nie, był, nie odstawał, żeby później nie było jakichś niedociągnięć. Całość suszę suszarką. Następną rzeczą są trzy rodzaje farb. To jest cappuccino, żółć i niebieski, taki um, ocean niebieski. Malujemy tą część farbą cappuccino. Tam, gdzie nie jest naklejony papier, robimy to z jednej strony konewki, od dzióbka, dół, jak też i przy rączce.
Spód również malujemy farbą akrylową cappuccino. Tą czynność powtarzamy dwa razy. Oczywiście pierwsza powierzchnia powinna być sucha. Mamy umalowaną jedną część farbą cappuccino, kolor cappuccino może, farba Allegro. Teraz malujemy dzióbek, łącząc trochę żółci z farbą, żeby nie było to cytrynowa wersja czy żółta, tylko złamana taka żółć, gdzie jest bardzo ładnie pasuje do tej farby, którą ma, mamy umalowane po bokach konewkę. Mamy już zrobiony konewkę pomalowaną na kolor żółty. Rączkę malujemy na kolor niebieski. Możecie sobie zmieniać, fajnie pasuje zieleń. Jak kto lubi różne kolory, można przypasować się. Nie muszą być takie, jak są u mnie pokazane. Mi się no, dość fajnie podobają te kolory. Teraz będziemy używać lakier. To jest z Pentartu lakier matowy, po to, żeby zabezpieczyć swoją pracę, a zarazem przy cieniowaniu będzie nam to wygodne, bo gdy nawet pomylimy się, więc możemy łatwo zmyć farbę, która nam niepotrzebnie wejdzie w niektóre elementy. Całość lakierujemy lakierem matowym. Lakierujemy to cienką warstwą. Nie musi być grubą, wtedy fajnie rozkłada się lakier, gdzie daje równomierne rozłożenie.
Tu mamy kolor brąz, to jest umbra, bo to jest bardzo fajna farba z Cadenza, daje taki efekt przypalenia, bardzo fajnie zaznacza ramki, jak również koryguje jakieś niedociągłości, tak jak tutaj urwany kawałek róg. I obrysowujemy z każdej strony. Do tego użyłam pędzla szczecinowego, ściętego, końcówka fajnie rozkłada się, przy, na, który jest mm, lekko zwilżony, aby farba mogła swobodnie e, podkreślać ramki. Nadwyżki zbieram czystą wodą, dopóki jest niezaschnięta farba, spokojnie, tak jak tutaj możemy zebrać i nie pozostawia jakby niedoskonałości. Możemy robić, jak widać na obrazie, cieńsze lub szersze. To kwestia gustu. Jeśli to jest za grube, więc spokojnie mogę, mogę zebrać mokrym pędzlem i jakby zmniejszyć obwód ramki. Jeśli się nie podoba taka gruba, więc w tym momencie łatwo jest po lakierowanej powierzchni zmyć za dużo nałożonej farby. Zaznaczam w każdym kąciku, w załamaniu. Jest to fajny efekt po zakończeniu, gdzie daje jakby wyraźne podkreślenie gąsek. W tej chwili przeszłam do malowania efektu marmuru, popękania, nie wiem jak to nazwać, marmur troszeczkę inaczej, ale żeby nie była taka prościutka farba, więc chcę stworzyć efekt marmuru lub spękania, spękanej ziemi. Różne określenia na to są stosowane.
Mamy przód wymalowany. Będziemy tył malować. Pędzel skośny na czubeczku, rozprowadzając z wodą, gdzie na, daje nam takie właśnie spękaną ziemię, powiedzmy. Następnie nakładam kolor czarny. Biorę to Allegro, jest to bardzo fajna farba, jest taki czarny, czarny, jak ja zawsze mówię, więc bardzo jest widoczny i podkreślam to ramkę, żeby przyciemnić ją, żeby bardziej było widoczne to, co jest na konewce i ten obraz nie rozmywał się. Daje to bardzo fajny efekt do podkreślania ram czy jakichś tam załamań. Następnie jest to pędzel szczecinowy. Chcę przypudrować dzióbek, żeby to było, pasowało do wszystkiego. To jest efekt rdzy, coś takiego. Bardzo lubię kropki, które jakby rozmywają niedociągnięcia, które na pewno się zdarzają każdemu. Więc będą to kropeczki w kolorze białym na efekt, na marmurze czy na spękaniach. Dzióbek pryskamy, jak również użyję farby umbryt brązowej, która podkreśli również dodatkowy efekt. Używam pędzla szczecinowego, starego i rozcieńczam to z wodą, po to, żeby farba miała większą możliwość robienia kropek. Wychodzą tak dość efektownie. Zawsze warto spróbować na papierze, czy nam to wychodzi, żeby nie zniszczyć pracy. Proponuję z boku na papierze używać tak jak ja za każdym razem próbuję.
Tak wygląda efekt kropek spryskania, które roz, jakby uzupełnia całość, a zarazem daje większy dodatek. Tak wyglądają kropeczki po wysuszeniu, aby móc dalej malować. Ja będę malowała lakierem z połyskiem. Jest to firmy Bartek. Bardzo fajny jest. Używam go w niewielkiej ilości, cienką warstwą. Z reguły nakładam najmniej trzy warstwy. Jeśli ktoś chce mieć bardzo mocno błyszczącą, może to nałożyć trzy cztery. Zawsze powinno się zabezpieczać co najmniej trzy warstwy, po to, żeby być pewnym, że papier jest zabezpieczony, że w razie zalania czy dostanie się woda po konewce spłynie, no to nic nie stanie nam się z papierem i ona będzie wyglądała cały czas jakby nowa. Tak wygląda pomalowana konewka, trzykrotnie to jest zrobione. Następną rzeczą mamy formy silikonowe, gdzie będziemy wykonywać formy sznur, łańcuszek i taką ozdóbkę, którą zastosujemy sobie na konewce. Do tego używam masy super lekkiej. Jest to bardzo fajna rzecz, jest leciutka, jest trwała, także polecam do wykonania różnych dekoracji. Pierwszą formę mamy wyciśniętą. Teraz będziemy wyciskać drugą formę. Zawsze przy takich dłuższych łańcuszkach robię sznurek chudszy lub mniejszy, jest wygodniej włożyć w foremkę, żeby później lekko ją wcisnąć, czy sobie nożem poprawić, tak żeby wyjmując foremkę ona była gotowa i nie miała jakichś niepotrzebnych po boku niedociągnięć. Całość można ucisnąć palcem, jest to dość przyjemna praca.
Braki wypełniam dociskając, następnie leciutko ją załamuję formę silikonową, żeby wzór mi ładnie mógł wyjść. Jest, nie trzeba tego suszyć, to schnie na powietrzu, na konewce. Odwracam pierwszą część, jakby pomagam sobie, a następną wychodzi idealnie i jest gotowy forma z masy superlekki do przyklejenia. Ja używam Express Glue, bardzo fajny klej. I zaczynamy dekorację z formami. Przymierzam pierwszą formę, może tak, może inaczej. Można stosować różne formy, nie muszą być te, ale mi akurat podobały się te formy. Nakładam klej. Jest to masa dość leciutka po wyschnięciu, więc ona nie wymaga jakby takiego bardzo dokładnego nałożenia i formuję na konewce. Następną rzeczą jest to sznur na górze konewki, gdzie na pewno ukryje nam te właśnie niedoskonałości, które papiery nam się do końca nie zgodziły, więc tutaj mamy ukrytą jakby niedo, niedociągnięcie. Smaruję klejem, robię to z reguły bezpośrednio, chyba że nie ma możliwości, na konewki i wtedy układam łańcuszek. Jeśli nam się urwał, proponuję dać na końcu troszeczkę kleju, żeby przy wyschnięciu, żeby nie powstała przestrzeń pusta po wyschnięciu. Mamy łańcuszek, lekko formuję go, w miarę układam, żeby był równy wokół konewki. Drugą część to samo powtarzam. Ucinam w miejscu, w którym robię to nożem. Mamy odcisk sznura. Przyklejam z tyłu konewki.
Nadwyżkę kleju, który mi wyszedł, zbieram czystym pędzlem z wodą. Co prawda klej jest bezbarwny, ale jednak po wyschnięciu będzie błyszczący, więc może to komuś przeszkadza. I próbuję teraz jakby, z uwagi na to, że źle obcięłam ten sznur, więc jedno oczko z każdej strony dołożę, żeby nie było, że jest urwany czy przerwany. Właśnie klej, jeden koralik ze sznura dokładam. Czasami jest to niewygodne, spada, ale tak niestety jest czasami. I mamy drugą część ozdoby z drugiej strony. Mamy na biało z jednej strony, z drugiej, jak również górę. Dociskam, patrzę, żeby nie odstawała, bo później łatwo jest zaczepić wszelkie niedoskonałości. No tak jak tutaj jest końcówka masy, możemy to wyjąć, dopóki nie jest zaschnięta, żeby to wyglądało w miarę estetycznie. Następną rzeczą, jeśli masa super lekka podeschnie, zaczynamy malować. Może być to brązowy, czarny kolor, coś ciemnego. Ja użyłam czarnego koloru, rozrabiając ciutkę, dodając wody po to, żeby była płynniejsza farba. Fajnie się maluje, wręcz kryje w całości i malujemy tą, te wszystkie formy, które dociśnięte, żeby później można było je ozdobić. Tak wymalowaną konewkę w kolorze czarnym mamy. Musi być wyschnięta. Jedną część nałożyłam już pastę, żeby widzieć jakby różnicę. Można używać pasty woskowej, można używać farby metalicznej, nie ma różnicy. Ja użyję pasty woskowej ze Stamperii, są różne, bardzo fajnie kryje i pudruję jakby pastą sznurek, ale zarazem go nie, żeby pod spodem był czarny kolor.
Teraz używamy farby do złota. Może być to pasta woskowa, coś ze złotem. Nakładamy pędzlem w niektórych miejscach, tak tylko, żeby była poświata złotego, a zarazem nie zamalowujemy do końca koloru srebrnego, jak również koloru czarnego. Robimy tam, gdzie mamy te wszystkie formy. Będzie to wyglądało dość efektownie. Tak wykonaną mamy konewkę w całości. Ukryty nawet mamy też szczegół przy łączeniach. Następnie dekorujemy. Ja lubię mieć skończoną pracę, więc nakładam koronkę bawełnianą w kolorze beżu. Zawiązuję kokardkę, może być to coś innego, może być sznurek jutowy. Kokardka, która nie będzie przeszkadzała nam w podlewaniu kwiatków lub trzymaniu. Obcinam, aby była równiutko z każdej strony. I tak wygląda końcowa praca naszej konewki. Serdecznie dziękuję i do usłyszenia w następnym inspiracji. Pozdrawiam, Ania.